Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na dwunasty dzień czerwca. Kościół proponuje na fragment Ewangelii Mateusza, piąty rozdział, wersety od jednego do dwunastu. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Moi drodzy, otrzymujemy dziś do rozważenia początek kazania na górze. No, przepiękny fragment Ewangelii, błogosławieństwa, ale chciałbym, żebyśmy zwrócili najpierw uwagę naszą na to pierwsze zdanie, które pada w dzisiejszej Ewangelii. Jezus wyszedł na górę, aby nauczać tłumy. I wtedy przystąpili do Niego Jego uczniowie. Moi drodzy, myślę, że to jest konkretna postawa ucznia, która powinna charakteryzować każdego i każdą z nas. Jezus zawsze jest gotowy nauczać. Jezus zawsze nas naucza w swoim słowie, w swoim Kościele. Postawa ucznia to właśnie zasłuchanie w Jego słowo. To słuchanie tego, co Jezus ma nam do zaproponowania. I kiedy połączymy ten fakt z błogosławieństwami, jasno i wyraźnie widać, że Jezus chce wskazać każdemu i każdej z nas drogę do szczęścia.
Bo przecież to błogosławieni, błogosławieni możemy przetłumaczyć także e, szczęśliwi. Szczęśliwi, którzy e, są ubodzy w duchu, którzy się smucą, którzy są cisi, którzy pragną sprawiedliwości, błogosławieni miłosierni, czystego serca, wprowadzający pokój, cierpiący prześladowanie dla sprawiedliwości. Błogosławieni są ci, którym urągają i prześladują ich ze względu na imię Jezusa. Moi drodzy, tak po ziemskiemu rzecz ujmując, to jaka to wygrana, jakie to szczęście. A Jezus pokazuje nam to w perspektywie nie tylko życia doczesnego, ale też w perspektywie życia wiecznego. Bo zawsze musimy pamiętać, że nasze życie doczesne powinniśmy rozpatrywać w perspektywie życia niebieskiego, życia wiecznego, które jest nam obiecane przez Boga, które Jezus wysłużył nam swoją śmiercią i swoim zmartwychwstaniem. Jezus chce dać nam niebo i dlatego wskazuje nam drogę, po której możemy do nieba dojść. A ta droga to przede wszystkim właśnie to takie zaufanie bezgraniczne Bogu, to takie poleganie na Bogu, to naśladowanie Jezusa. Bo przecież Jezus jako pierwszy był cichy, pokorny, wprowadzał sprawiedliwość, głosił pokój, miłość do Boga i do drugiego człowieka. On był prześladowany, on był odrzucony, ale on w końcu zwyciężył. Zwyciężył ten świat i wskazuje nam drogę, po której warto, abyśmy my również szli. Dlatego chciejmy powracać do błogosławieństw. Chciejmy sięgać do Ewangelii, w której znajdziemy o wiele więcej konkretnych wskazówek, jak szczęście osiągnąć. Oczywiście to szczęście w perspektywie wieczności niech nam się nie myli z szczęściem pojmowanym w granicach doczesności, bo, bo jest to zupełnie, zupełnie inna historia. Czasami właśnie też może być tak, że ktoś po ludzku rzecz biorąc życie przegra, ale po Bożemu rzecz ujmując wygrywa je. Dzień dwunastego czerwca to wspomnienie stu dziewięciu czy stu ośmiu, nie pamiętam już dokładnie, przepraszam, męczenników drugiej wojny światowej, z których troje pochodziło z naszej diecezji. Teściowa, która oddała swoje życie za swoją synową, błogosławiona Marianna Biernacka, ksiądz Piaszczyński, ksiądz Bargielski, dwóch kapłanów, którzy pokazali także właśnie w tych czasach Nieludzkich, że można być człowiekiem, że można oddać życie za drugiego, że można być człowiekiem także w obozie, kiedy dzielimy się swoją kromką chleba z osobą potrzebującą. To jest niesamowite. Oni zostali zabici. Można powiedzieć tak po ludzku przegrali, ale przecież wygrali, bo, bo osiągnęli niebo. I moi drodzy, w taki sposób starajmy się patrzeć na naszą e, ziemską egzystencję. Nawet jeżeli e, po ludzku nie osiągamy tego, co świat uważa za dobro, za bogactwo, patrzmy na to w perspektywie wieczności. Błogosławieni są ci, którzy żyją w Bogu i którzy z Bogiem przeżywają swoją codzienność. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że przypominasz nam znowu błogosławieństwa. Dziękuję Ci, że Ty sam pokazałeś nam, jak mamy żyć, aby osiągnąć szczęście. Chcemy, Panie, Ciebie naśladować i chcemy podążać drogą Twoich błogosławieństw, drogą Twojej Ewangelii. Mamy świadomość, że sami nie jesteśmy w stanie tego uczynić, ale wierzymy również w to, że posyłasz nam nieustannie swojego Ducha, który nam w tym pomoże. Dziękujemy Ci za to. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.